Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kodmiczda i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o kolejnym wycieku na temat karnetu w nowym sezonie 8. A jeszcze szybko, przed przejściem do ogólnego tematu tego oto odcinka, chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem, o subskrypcji z dzwoneczkiem oraz o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao. Z góry dziękuję każdej osobie, która wykona te czynności, a teraz na ekranie macie jeszcze 5 największych kozaków, którzy wspierają mnie w sklepie Fortnite z kodem Miigao. Jeżeli to właśnie ty chcesz się tutaj pojawić, to wyślij zdjęcia z zakupami z moim kodem na Discordzie na specjalnym kanale, a ja już nie przedłużam i lecimy do odcinka. A jeszcze szybko, przed przejściem do głównego tematu tego oto odcinka, to mam dla was kilka najważniejszych informacji oraz zmian, które pojawiły się w ostatnim czasie na mapie. A dokładniej pierwsza zmiana, która pojawiła się na mapie i jest w sumie najważniejsza, to przemieszczenie się tego wielkiego statku, który jest nad mapą od początku tego sezonu. Statek ten od ostatnich kilku dni przemieszcza się po naszej wyspie z zawrotną prędkością i w momencie nagrywania tego filmu przeniósł się on już na dosłownie sam środek naszej wyspy. Z tego, co zdążyłem jeszcze zauważyć, to zaczyna się on przemieszczać w kierunku koralowego kasztela, ale tempo, w którym on leci, jest takie szybkie, że może być on już całkowicie w innym miejscu na mapie. Zmiana ta jest o tyle ważna, ponieważ dotyczy ona wielkiego wydarzenia, które teoretycznie już za jakieś 3 dni pojawi się w grze, a wraz z tym na mapie zajdzie naprawdę mnóstwo zmian. Mowa tutaj na przykład o latających wyspach na koralowym kasztelu, kukurydzianym kompleksie i siorbanych szuwarach, czy nawet zniszczenia innych miejsc na mapie przez ten wielki statek. Wszystkie takie dokładne szczegóły zobaczymy już niebawem, ponieważ przed eventem poznamy cały jego przebieg, ale na tym kanale nie dostaniecie takich informacji przed startem wydarzenia. A tylko dlatego, że ja sam ani też wam nie chcę spoilerować nadchodzącego wydarzenia i to, co już obecnie znamy z tych informacji o wyspach, i tak jest już mega dużą informacją do tego tematu. Obecnie, jeżeli chcecie poznawać jakieś takie pojedyncze zmiany, to obserwujcie statek matka, ponieważ to właśnie on jest kluczową rzeczą, przez które będą zachodziły zmiany w tym oto sezonie 7. Co więcej, wspomnę tutaj jeszcze o ostatnim odkryciu graczy, którzy zauważyli, że na jednym z ostatnich zwiastunów twórcy gry zapomnieli usunąć plików eventu i przedstawili nam coś ciekawego. Jest to nic innego jak pierwszy wgląd na wyspy, które będą na siorbanych szuwarach i jak widać informacje te są w 100% pewne i już teraz możecie pożegnać te trzy miejscówki, które są na mapie. W sensie nie zostaną one zniszczone do zera, ponieważ pozostaną tam wyspy, ale już nigdy w życiu nie będą one takie same jak były przez ostatni czas dostępne na naszej wyspie. Pamiętajcie jeszcze, że tego samego dnia co start wielkiego wydarzenia na kanale Miigao pojawi się live około 22 i będziemy czekać na nowy sklep o 00, a tego samego dnia pojawi się to oto wydarzenie. Ze wstępnych informacji pojawi się ono w nocy już 7 sierpnia o 00 i jeżeli ktokolwiek z was nie będzie mógł wziąć w nim udziału, to na moim kanale zobaczcie cały jego przebieg bez mojego komentarza. No a teraz przejdźmy już sobie do głównego tematu tego oto odcinka, czyli o kolejnych informacjach na temat nowego sezonu 8 w rozdziale drugim i o jednym skinie w nowym karnecie bojowym. Dodam tutaj jeszcze, że informacje, które przedstawię wam w tym odcinku, pochodzą od leakera pod nazwą Shina na Twitterze oraz ogólnie tej osoby, która ostatnio dała kilka informacji o nowym sezonie. Mowa tutaj dokładniej o osobie, która przepowiedziała kilka innych sezonów tak szczegółowo, że jego informacje o tym nowym sezonie też są brane bardzo pod uwagę i wszyscy o nich mówią. Główna informacja, o której sobie tutaj powiemy, dotyczy skina Naruto, który ze wstępnych informacji według leakerów ma być na 100% skinem, który pojawi się w nowym karnecie bojowym. Co najważniejsze, dosłownie ponad 2 tygodnie temu tą samą informację przedstawiła ta osoba, która przepowiedziała kilka innych sezonów i już oficjalnie możemy powiedzieć, że jego wycieki sprawdzają się w 100%. A tylko dlatego, że to właśnie od niego wiemy, że Ariana Grande będzie miała swój koncert w Fortnite i znamy jeszcze kilka innych informacji na temat sezonu 8 oraz, co najważniejsze, jeszcze rozdziału 3. W tym odcinku jednak nie chcę przytaczać wszystkich informacji, które on przedstawił, ponieważ zrobiłem to w tym filmie, na tym kanale i jeżeli serio chcecie poznać te zmiany, to zapraszam was na tamten odcinek. Co do samego skina Naruto, o którym jest głównie dzisiejszy odcinek, to według wszystkich osób będzie to skin, który pojawi się w nadchodzącym karnecie bojowym na sezon 8 rozdziału 2. Będzie to skórka, która będzie albo ukrytym skinem sezonowym, tak jak teraz jest Superman, albo skinem za setny stopień karnetu bojowego, tak jak obecny Rick Sanchez i wszystkie jego przedmioty. Jednakże tutaj pojawia się niemały problem, ponieważ ostatnio wspomniałem wam, że nie wiadomo, czy będzie ten skin, ponieważ twórcy gry obecnie ubiegają się o prawa do wykorzystania go w naszej grze. No i tutaj mamy już odpowiedź również z Reddita od moderatorów Fortnite Leaks, że Epicowi udało się pozyskać prawa do tego skina i wszyscy możemy spodziewać się go w nowym już sezonie 8 rozdziału 2. Niestety nie trafi on do gry jeszcze w tym, ponieważ wątpię, że Fortnite wprowadzi takiego skina po prostu do sklepu z przedmiotami, a dodatkowo wstępne informacje mówią nam, że będzie to skin właśnie w karnecie bojowym. Dlatego też już ponad na miesiąc przed startem nowego sezonu znamy już jego tak jakby motyw przez informacje od tamtej osoby oraz pierwszego skina w nadchodzącym karnecie bojowym. Dodam tutaj jeszcze, że do startu nowego sezonu jest dużo i twórcy gry w każdej dowolnej chwili mogą zmienić wszystko i tak naprawdę nowy sezon będzie miał całkowicie inne skiny oraz ogólnie tematykę. Naprawdę często jest tak, że wstępne informacje, które pojawiają się na Reddicie i na Twitterze, są tak jakby potwierdzone, ale końcowo nigdy nie pojawiają się w grze i później wszyscy o tym zapominają. Z kolejnych informacji na temat nowego już sezonu 8 to nowy silnik gry, który już oficjalnie zostanie zmieniony zaraz po starcie nowego sezonu 8 w rozdziale drugim. Według Hypexa, czyli najpopularniejszego leakera z Fortnite'a, silnik ten zostanie wprowadzony wraz z pierwszą aktualizacją nowego sezonu, czyli w tym przypadku aktualizacją 18.0. Zmiana ta, czyli nowy silnik gry, pozwoli graczom na tworzenie lepszych map w trybie kreatywnym, który co ciekawe przejdzie największe zmiany oraz w grze pojawią się lepsze tekstury, no i ogólnie efekty. Problem w tym wszystkim pojawia się jednak w momencie, w którym muszę wam powiedzieć, ile będzie do pobrania zawartości i szacuje się, że będzie to kilkadziesiąt gigabajtów na każdej platformie. Oczywiście poza telefonami, które będą miały o wiele mniej zawartości, ale mówimy tutaj o całej reszcie platform i może być to coś w okolicy od 10 do nawet i 50 GB zawartości w jednej aktualizacji z nowego sezonu. Możliwe, że Fortnite rozłoży tę aktualizację na kilka i wprowadzi ten silnik stopniowo, tak jak Ray Tracing jakiś czas temu i wtedy mieliśmy trzy wielkie aktualizacje po około 20 GB na jedną. Według mnie będzie to lepsza opcja, bo wiem, że niektórzy mają naprawdę słabego neta, a taka duża ilość zawartości może u niektórych pobierać się cały dzień, jak nie nawet dwa kolejne dni. Co do tego, co wprowadzi ten silnik w trybie kreatywnym, to szczerze mówiąc zmieni on dotychczasowe tworzenie map w tym trybie i będzie to po prostu specjalna aplikacja do ich tworzenia. W tle tego odcinka możecie zobaczyć, jak to ma wyglądać i tak teraz będzie można tworzyć wszystkie mapy na trybie kreatywnym wraz z wszystkimi efektami, czy nawet takimi wielkimi mapami na 100 osób. Silnik ten pozwoli wam tworzyć własne wyspy od podstaw, czyli przykładowo możecie zrobić starą mapę 1 do 1, ale stworzenie takiej mapy będzie o wiele cięższe niż tworzenie map w trybie kreatywnym. Leakerzy już teraz powiedzieli, żeby osoby uczyły się tworzyć rzeczy na tym silniku, ponieważ po pierwsze jest to bardzo ciężkie, a po drugie bardzo trudne jest połapać się w tej aplikacji. Według mnie zmiana ta jest na ogromny plus, ponieważ w końcu gracze będą mogli tworzyć swoje własne wielkie wyspy, ale niestety duża część osób będzie musiała pobrać mnóstwo zawartości. Co ciekawe, ta aplikacja, w której wy będziecie tworzyć tryb kreatywny, jest tą samą aplikacją, przez którą twórcy gry edytują naszą główną wyspę, na której każdy z was gra w ostatnich kilkunastu latach. No w sensie, twórcy gry tworzą jeszcze tą obecną grę na starym silniku z numerem 4, ale w momencie, kiedy przejdą na numer 5, też będą tworzyć w tej nowej aplikacji wszystkie zmiany na naszej wyspie. Ze wstępnych informacji na temat nowego sezonu 8 to chyba wszystko i chciałbym się jeszcze tutaj zapytać, czy chcecie kolejny odcinek o sposobie na tańszy karnet bojowy na nowy sezon 8. Ja sam wiem, że duża część z was zna już ten sposób i z niego korzysta, ale nie każdy jeszcze o nim wie i jeżeli chcecie taki filmik, to w komentarzu pod tym filmem napiszcie karnet bojowy. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące kolejnych informacji na temat nowego sezonu 8 oraz pierwszego skina z karnetu bojowego. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tych informacjach na temat sezonu 8 i która z nich według was jest do tej pory najlepszą informacją. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 11:05 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!